Hej moi drodzy, ja jestem WODZU i witajcie w dzisiejszym odcinku z War Thundera. Dzisiaj zagramy sobie najnowszym radzieckim premiowym czołgiem, czyli t-80ud i przekonamy się, czy ten pojazd jest lepszy od Turmsa, czy jest na równy z nim, czy jest jednak od niego gorszy. Ale zanim przejdziemy na pole bitwy, szybkie wyjaśnienie, czym się różni t-80ud od t-80u czy t-80b. Po pierwsze, ta T-80 posiada diesla, nie turbinę gazową. Co oznacza, że będziemy wolniej się rozpędzać i nasza prędkość wynosi 60 km na godzinę, a nasz wsteczny wynosi 4 km na godzinę, więc ta maszyna się nie porusza, więc też dlatego jest tak trochę nisko. Również nie posiadamy termowizji, więc jesteśmy również trochę bardziej tego pozbawieni, ale ten pojazd posiada taki sam pancerz jak T-80U, czyli ma lepszy od T-80B i lepszy od Turmsa, zdecydowanie od Turmsa. Więc trochę dziwi, że jest tak nisko, ale też posiada 3BM42. To nie jest jakaś super amunicja na tym przedziale. Bo taką samą posiada T-80B, czy również Turms. A teraz sprawdzałem na przykładzie Moderna, no to ona posiada już troszeczkę mocniejszą. Ale dobra, sprawdźmy, jak ten teciak sobie radzi. Akurat widzę, że sporo moich teammateów jedzie tam daleko na prawo. To ja przyczaję się jakoś w tej okolicy. No już coś wjechało na strefę, no tak, próbowało wjechać jedno, druga maszyna wjechała i już skończyła swój żywot. To jest dobra pozycja, jedynie tych drzew się pozbędę, bo właśnie mogą lekko mi zasłaniać. Fajnie, że od tyłu mam sporo sojuszników, więc jedyne co to muszę skupić się na przodzie. Trzeba uważać koniecznie, żeby nic z tego miejsca się nie wychyliło. No też jak widać sporo wrogów jest w tej okolicy. W sumie nie patrzyłem, Ameryka, Brytole i Szwedzi. Raczej mało prawdopodobne, żeby ktoś tutaj jeszcze wyjechał. Abrams go zdjął, okej. I Abrams był jak tu, koś tutaj i właśnie ja go nie widziałem. Coś tak czułem, że wróg może podjechać od tej strony. Tam jest kolejny. Również go nie widzę, przez to, że teren tutaj przeszkadza. I coś jeszcze słyszę na prawo, więc na razie muszę tu postać. Dobra, zaryzykuję, najwyżej zdedam, bo tymczasowo po wrogach nie ma śladu. Coś stoi tam, tylko trochę tu wraki zasłania. Tu był przyczajony. Tutaj słyszę wrogą maszynę jakoś. Ta, i to jest ten sam.
Dobra, jest niewielka zemsta. Tutaj coś jeszcze się znajduje szwedzkiego. Nie widzę tego wrogiego pojazdu. Mógł po prostu tutaj się schować albo mógł pojechać gdzieś tu w lewo. Okej. Coś wrogiego wjechało na strefę C, tak lekko mi tam mignęło. Niestety się zadymił. Czy to był ten cel? Tak jest, CV-ka zdjęta, strefa odzyskana. To raczej zdekapowana. Może teraz uda mi się ją odzyskać. Mało graczy zostało, więc można podsumować, że ta bitwa jest taka sobie. Może następna będzie trochę lepsza, trzeba chyba bardziej zaszarżować. Na razie można tutaj zaszarżować. Sporo państw przeciwko. Czy uda się dorwać jakiegoś? No, powinno się udać. Trochę to niepokoi, że tak szybko udało się tutaj dojechać, a wroga nie ma. Mam teorię, że mogą od tyłu zaatakować. Coś tutaj jest w okolicy głównej drogi. Dobra, widzę ten cel. No, oczywiście nie zdążyłem. Widzę ich sporo w centrum mapy na mapie, więc trzeba by spróbować tam pojechać. Kurde! Dobra, został rozwalony. O tyle trochę szczęścia. Szkoda, że go na czas nie zauważyłem. Więc jest teraz o tyle kiepsko, bo po drugiej stronie tam jest przeciwnik. I przede mną coś się znajduje. Albo to tamten wróg? Możliwe, że to tamten. Oho. Tam coś wyjechało. Obracaj się, obracaj się. Tego tutaj dorwałem. Tu od tyłu coś przyjechało.
Wiem, że przeciwnik jakiś wjechał na strefę C. Poprawić trzeba. Dobra, gość został rozwalony. Kurde, słyszę wroga, będzie na moich plecach. Brak tej turbiny bardzo boli. On wie, że tu jestem. Powolutku podjeżdża. T7 dwójka. No to pora, gościu, pożegnać się z teciakiem. Ja, ten diesel boli. Słyszę kolejnego wroga, po drugiej stronie. Kuźwa. Tu jest jeszcze jeden. Ale jestem naprawdę udany. Jeszcze mam za mną wroga. Tylko czy ten za mną tutaj podjedzie? Coś czuję, że zaraz może być po mnie. Kuźwa! Miał takiego farta, ale przynajmniej udało się kilku rozwalić. To te... U, jest tam! Tam nieprzyjacielski czołg. Leopard się na niego wychyla. Kurna, trafił mnie w zamek. Muszę w końcu nauczyć się, bo to ja ciągle przeskakuję z rodzaju maszyny na maszynę, żeby w tych ruskich MBTK-ach pokazywać policzek. Bo on chyba z hita przywalił mi. Wrogowie znowu zajmują strefę C, dawać tam ostrzał artyleryjski. Ja już mam działo sprawne.
Widzę wrogą maszynę. Raczej do przodu by nie podjechał. 60. Jakoś bardziej muszę tu mu poprawić. Nie wiem, ja mu walę cały czas w bok? Nie no, w przód dostawał. I asysta. Trochę ryzykuję, bo zostało mało przeciwników, więc trzeba spróbować jakoś na nich zapolować. Akurat M60 Rice powinien być po lewej stronie. Kuźwa, giń! A, nie ma pierścienia wieży. Dobra, Szweda udało się zlikwidować, jestem niestety widoczny na mapie. Gdzie jest ten wrogi MBT? Już go tam rozwalono. T72. Gdzie jest T72? To jest ten z respa? Tak, to jest ten z respa. Tego się udało rozwalić, jest zemsta. T72 znajduje się... Kurde! Zasłoniła mi tutaj belka. Policzek mi... Raczej policzek. W wieżę czy w kadłub? Niestety... Aha, pierścień wieży. Żeby tak zaryzykować i podjechać tutaj do przodu i spróbować ich bić od boku. Lepiej byłoby to zrobić jakimś mobilnym czołgiem, ale spróbować warto. Ładowniczy. Jest po mnie. Pierścień wieży poszedł, zamek poszedł. Kuźwa, myślałem, że to odda. Tak gościowi trafiłem po ładowniczym tylko. Widzę tego... Kurde, odbił. Ten 2K. Przez to się nie przebije. Dobra, nie ma działu nowego, nie ma dowódcy. Nie ma go silnika, więc w praktyce spłonie już. Przebiłbym się przez to? W praktyce tutaj tę dziurę widzę. Jest i zemsta.
To jest Striker, okej. Dałoby się bardziej rakietę załadować na niego. Leopard niestety został już rozwalony. W sumie rakiety nie muszę już ładować. Gość został zmuszony do ucieczki z tamtego terenu. Wydaje mi się, że za mną widziałem wroga. Albo to dym. Nie jestem pewny, ale póki strefa jest nieprzejmowana, to znaczy, że jest dobrze. Tutaj jest 2K. Coś tak czułem, że on tutaj gdzieś stoi. W sumie artylerii nie będę dawał. Dobra. Sojusznik przyjął pestkę, która chyba nic mu nie zrobiła. Tam znajduje się jakiś czołg. Niestety z tej pozycji go nie dam rady jakoś tutaj zauważyć czy uszkodzić. Asysta Zatama. No i Geparda ktoś rozwalił. O, o. Ciebie się boję. Wiem, że jest na respie, ale już w zasadzie oni są już tylko na respie. Też gdzieś tam jeszcze operuje Baglate. Nieważne, już został rozwalony. Po co oni tak się respią tymi pelotami? A, jeszcze był nieśmiertelny. Kurde, nie trafiłem. Aha, działo nowego mi zdjął. To ciekawe jak. Jak on się poprzebijał?
Ciśnienie kuźwa mnie zabiło, no chyba se jaja robi. Tutaj tym razem postrzelamy sobie trochę na daleko, o ile będzie taka szansa. No bo to jest bitwa, więc w większym stopniu to będzie taka kamperiada. Tam widać pierwszą ofiarę, która po prostu ma na to wywalone. Ale już teraz oberwał. Ja też oberwałem. Krzaki mi tu przeszkadzają, ale dobra. Widzę, skąd gość łupie. I nie jest tam sam. Jest ich tam aż dwóch. Tylko chyba obrywają od rakiet top-downów, więc trochę są wyłączeni z walki. Tak naprawdę my tu nie mamy jakiejś korzystnej górki, by bardziej podjechać i móc sobie tak strzelać, póki oni tam się znajdują. Za nisko. No teraz za wysoko. Dobra, on tu mnie nie widzi. Kuźwa, namierz mi jego. Dowódca zamek działa, kurde. Teraz znikome uszkodzenie. Na razie myślę, że spróbuję przestawić się bardziej tutaj. Niestety wróg chyba na tę sekundę dominuje. Zobacz, tu jest przeciwnik. Za daleko. Dobra, udało się i to jeszcze Billa. Dla mnie Bill by stanowił poważne zagrożenie z tych rakiet. By zaryzykować i spróbować podjechać trochę bliżej, może nie będą spodziewali się tak ataku od boku. Albo ktoś zaraz mi na termo wypatrzy, bo ten samolot mi tu połowę rzeczy zasłonił. Coś tam się zadymiło. Jestem za bardzo na krawędzi mapy.
Zależy, żeby podjechać tutaj pod tę górkę i troszkę się schować. O, oni już wjechali na strefę A. I mamy jeszcze spawn campera. Ta pomniejszona wersja Maginota jest tak beznadziejna właśnie. Te drzewa mi tu zasłaniają. Te też bym tu sobie zdjął. Za późno, ale przynajmniej go zdjęli. Dobra, strefa już nie jest przejmowana. I takiej górki mniej więcej brakuje po tamtej stronie, żeby można było za jakimś wałem się schować i lepiej wychylać. Serio! Takie beznadziejne trafienie. Dobrze, że wziąłem tutaj więcej amunicji. On jest poza zasięgiem zdecydowanie dla mnie. Znowu ktoś na A wjechał? Ha, zajebiście, no oczywiście konsolowiec to od razu w dolną trafił. Ale to też bardzo dobrze pokazuje, że tutaj na tym już poziomie ta termowizja ma znacznie większe znaczenie dla takiej maszyny. No bo on spokojnie, ja tu muszę wypatrywać, szukać wrogów, on na termo widzi białą plamkę, o, znaczy, że tu jest wróg. Albo był wróg, bo stoi tylko wrak. Udało się wrócić na pozycję i proszę. Kogo my tu mamy? Chińczyka, który próbował okrążyć spawna. O, wrogi śmigłowiec na niebie. I nawet go widzę. Dobra, przynajmniej został zestrzelony przez miga. Kolejnego i to zetciarza udało się mu rozwalić ładnie. No tylko problem jest wrogi samolot, który pewno zaraz tu przyleci. Widzę go. Nie, to BMP. Kuźwa, za nisko. No kurna. Zaraz mi zniknie za górką.
I teraz jeszcze czołg mnie zobaczył. Czołg, którego nie widzę. O, przede mną tam akurat był. No właśnie. Miał lepsze pole widzenia. No dobrze, moi drodzy, więc tak podsumowując, czy T-80UD jest lepszy, równy, czy też gorszy od samego Turmsa i czy jest wart w ogóle zakupu. Ogólnie tak, brak tej mobilności przede wszystkim wstecznego jest dość często odczuwalny i nie idzie się wycofać, czy też dobrze przemieścić, więc tak naprawdę lepiej jest jechać w jedną stronę. Też często musimy zawracać, więc stajemy do wroga tyłem, przez co jesteśmy łatwi do zniszczenia i tak samo gra się Turmsem. Ale w porównaniu do innych czołgów T-80, no to gra się tym gorzej. W kwestii pancerza jest on tu najpotężniejszy jak na 10-0, aż za bardzo trochę potężny. No ale to ma być też niby atut tego czołgu ze względu na brak mobilności i termowizji. Głównie liczy się to przedniej płyty i policzków wieży, ponieważ dolna płyta, wizjer kierowcy, jarzmo, a nawet garnki są papierowe jak w pozostałych czołgach, więc możemy łatwo zostać zniszczeni. Więc siła ognia jest standardowa, walka tym czołgiem trochę też jest standardowa jak w przypadku maszyn T72, ale może lepiej jakby minimalnie był na tym 10-3 niżeli 10-0, bo właśnie jak patrzyłem na te moderne, no to ona ma trochę słabszy pancerz, a co prawda lepsze oprzyrządowanie celownicze o termowizję i lepszą amunicję, więc no 10-0 to trochę mocny. I czy moim zdaniem lepiej wziąć UDK czy Turmsa jako maszynę premiową? Szczerze? Chyba mi się lepiej grało Turmsem ze względu na to, że ta termowizja jednak daje znaczącą przewagę. Tutaj często byłem trochę ślepy, no ale ten pancerz częściej mnie ratował niżeli w Turmsie. Turms ma przewagę, że to on oddaje pierwszy strzał, T-80UD ma przewagę, że on jest w stanie przetrwać trafienie i odpowiedzieć ogniem. Więc to już jest kwestia, co kto bardziej preferuje. Oba są w miarę na tym samym mniej więcej poziomie swojej skuteczności. To tyle, dajcie znać, co wy myślicie i trzymajcie się do następnego. Na razie.